Władzę, moi mili, można zdobyć na dwa sposoby. Siłą albo łagodnością. Albo zdobywasz kraj przy pomocy wojska i salw z karabinów, albo dzięki oddanym na ciebie głosom. Nie ma innej możliwości. Władza nie leży na ulicy. To nie jest tak, że po nią sięgasz. Trzeba dokonać wyboru. Pierwsza możliwość oczywiście odpada przynajmniej z kilkudziesięciu powodów, które można wymienić jednym tchem. No a druga jest jeszcze trudniejsza do realizacji, tym bardziej, gdy bierze się za nią ktoś, kto najzwyczajniej w świecie do polityki nie dorósł. Polska polityka jest przewidywalna na każdym etapie. No nudna jak flaki z olejem. Jak najgorsza powieść, którą wziąłeś do ręki w jakiejś kawiarni, czekając na posiłek i dla zabicia czasu wertujesz te kartki, no i po prostu wstydzisz się w pewnym momencie za autora. Wiecie, jak to jest, że człowiek czegoś słucha, coś ogląda, coś czyta i wstydzi się za tę drugą osobę, prawda? I mówisz w końcu sam do siebie, jejku, jak można było takie gówno napisać.